Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Witają Was Piotr Mirecki.
Darek Małysz.
Znajdujemy się w okolicach Leska, nad przepiękną rzeką, rzeką San, w której jeszcze pływają pstrągi. Mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej.
Pstrągów tu jest dużo. Zresztą nie tylko pstrągów, lipienie, głowacice.
Jesteśmy na odcinku górskim, w miejscu, gdzie wolno łowić na spinning. Jeżeli chodzi o metodę, na którą będziemy dzisiaj łowić, to oczywiście metoda spinningowa. Będziemy starali się złowić pstrągi i mam nadzieję, że takie dzisiaj też złowimy. Jeżeli chodzi ogólnie o rzekę San, jakie ma ukształtowanie podłoża, bardziej z tego co widzę, to kamieniste, prawda?
Tak, zdecydowanie.
Zresztą na Sanie byłem już kilka razy.
Kamienie, skały, żwir.
Jeżeli chodzi o zwaliska drzew.
Nie, nie będzie czegoś takiego. Raczej nie ma, widzisz, San jest dużą, szeroką rzeką. Raczej będziemy mieli jakieś, nie wiem, sterty kamieni prędzej niż jakiekolwiek drzewo zwalone.
Jeżeli chodzi o San, wiem, że bardzo lubisz San i znasz go bardzo dobrze.
Bardzo, bardzo.
Jeżeli chodzi o łowienie na Sanie, jak to wygląda? Czy będziemy łowili z brzegu, czy będziemy wchodzili do wody?
Generalnie łowimy brodząc, z tym, że mamy dzisiaj wysoką dosyć wodę. Jest mocno podniesiona, więc w niektórych miejscach prawdopodobnie będziemy łowili też z brzegu.
Jeżeli chodzi o przynęty, na które będziemy łowili, tutaj przygotowaliśmy sobie troszeczkę tych przynęt.
No ja widzę, że tutaj <laughs> pozwoliłeś sobie poukładać ładnie. Będziemy łowili głównie na woblery. I to dokładnie takie, jak pokazałeś. Czyli tak, no może na pierwszy ogień mój ulubiony. Imitacja śliza, malutki, 4,5 cm, o drobnej dosyć pracy.
I to jest dla mnie taki powiedzmy numer jeden.
Może, Dareczku, jeżeli chodzi o woblery, to zaraz Państwu powiemy na temat woblerów, na temat blach, na temat przynęt sztucznych, czyli typu guma, jaskółka, wormsy. Natomiast jeżeli chodzi ogólnie o wędkowanie na Sanie, zacznijmy po kolei, czyli zacznijmy od wędek. Jakiej długości wędki by były bardzo dobre, ponieważ większość wędkarzy, która tu jeszcze nie była, która tu na pewno jeszcze przyjedzie, będzie chciała przynajmniej przyjechać, chciałaby wiedzieć, na jakiej długości wędki, jakie długości wędki ma zabrać ze sobą.
Słuchaj, ja łowiąc na woblery stosuję długich wędek. Długie wędki takie w granicach prawie 3 metrów. Tu mam 2,90 akurat na dzisiaj. Ciężar wyrzutu niewielki, czyli tam 12-14 gramów w zupełności wystarczy. Akcja to jest kwestia dużej sprawie gustu. Jedni lubią bardziej wolne, inni bardziej szybkie. Tak, kto tam sobie lubi.
No to akurat ta wędka, którą Ty masz, ma bardziej akcję paraboliczną, prawda?
Tak, to jest taka dosyć miękka parabola. No ja taką akurat lubię, ale to jest też ogromny zapas mocy w tym kiju. Czasami trafiają się nawet przyłowy w postaci głowacicy. Ale no to oczywiście jest rzadko i nie o to nam chodzi. Natomiast długiej. Ci, którzy preferują łowienie gumami na przykład, ostatnio jest moda z kolei na krótkie wędki. Takie wiesz, 2,10, 2,13, 2,40 maksymalnie. Tak jakby tym po prostu się wygodnie troszeczkę macha.
To znaczy, jeżeli chodzi o mój sprzęt, który przygotowałem sobie na dzisiejsze wędkowanie, to może pokażę. Dzisiaj mam taką wędkę do testów, bo jak jechaliśmy tutaj do Leska, wczoraj jeszcze podjechaliśmy na chwilę do Radomia, do mojego kolegi, moich kolegów Wojtka i Tomka. No i taki mam kijek no jest dosyć sztywny, natomiast ma taką fajną akcję, która mi się bardzo podoba i wydaje mi się, że pod pstrąga będzie idealny. Długość około 2,30. Taka wędka do testów. Dzisiaj będziemy próbowali coś złowić na tą wędkę. No i oczywiście wziąłem ze sobą również wędkę, którą robił mi ostatnio Konrad. To jest wędka dwuczęściowa, dosyć delikatna, natomiast bardzo krótka. To jest 2,13. Może nie aż tak bardzo krótka.
Ale oglądałem i właśnie do łowienia na gumę, tu masz założonego jakiegoś robala, wydaje mi się, że będzie, tak, wydaje mi się, że będzie idealna.
Do takiego jigowania, prawda?
Będzie idealna.
Jeżeli chodzi o plecionka żyłka, jak to wygląda? Ja akurat mam założoną plecionkę.
Ty masz założoną plecionkę. Ja zdecydowanie preferuję żyłki, ale to z tego powodu, że z powodu kamieni plecionki mi się po prostu szybko przecierają. Żyłka tak jakby troszeczkę lepiej znosi kontakt z kamieniami. Poza tym wymieniam, bardzo często wymieniam żyłki. To tutaj żyłka wystarcza na 3-4 wyjazdy maksymalnie.
To znaczy, jeżeli chodzi o łowienie na woblery, no to żyłka jest dosyć dobra, prawda? Dlatego, że te woblery cały czas tam szorują po dnie. Łowiąc jigami podbijamy tą przynętę i ta przynęta nie ma, ta plecionka nie ma aż takiego kontaktu z tymi kamieniami, może tak.
Zgadza się, dlatego słuchaj, no będziemy dzisiaj testowali. Ja nie używam tu plecionki w ogóle, więc nie mam doświadczeń jako takich. Mówię, miałem raz czy dwa i wiesz, szybko to rwałem wszystko, plecionka mi się przecierała i przestałem używać. Ale Zobaczymy.
Jeżeli chodzi o łowienie, powiedz mi, pstrąg jest rybą bardzo ostrożną, prawda?
Tak, <laughs> no ostrożną, ma fantastyczny wzrok. Z tym, że w tak dużej rzece jak San nie jest go tak trudno podejść jak w małych rzeczkach. Tu mamy przestrzeń, widzisz, wiesz, możesz daleko rzucić, nie musisz do niego podchodzić jak na małej rzeczce na 2, 3 czy 5 metrów. Tu możesz do niego podchodzić na 30 metrów. Dlatego jest łatwiej.
I nie musisz się czołgać, prawda?
Tak, no nie musisz się czołgać. Poza tym stojąc w wodzie głęboko po pas, jesteś mniej widoczny dla ryb. Trudniej jest złowić pstrąga, jeżeli idziesz brzegiem, niż gdy idziesz wodą. Moim zdaniem brodzenie to jest bardzo dobra metoda na ukrycie się.
Jest! Ale pięknie, jest pstrąg! Pierwszy mój pstrąg. Ła. No spokojnie. Uspokoiłeś się już? No i nie chcę go za bardzo męczyć. Nieduża rybka, ale cieszy na mojego robaczka. No oddaj. Na takiego robaczka. Jest! Chyba założę teraz woblerka.
Oddałem Ci mojego killera.
Ale nie mówię, że później jeszcze nie będę łowił na moje robaczki. Masz jeszcze białego.
Bez białych się na pstrągi nie wybieram. Wszystkim pstrągarzom polecam. Woblery w takim kolorze. Prościej się już nie da.
Takie małe. Ale cały pijak. Ale pijak.
Jeżeli chodzi o łowienie pstrągów na takiej rzece jak tu dzisiaj jestem, jeżeli chodzi o tą metodę, na którą łowię, to pierwszy raz, zupełnie inna metoda, zupełnie inne łowienie może tak, niż jak byłem z Konradem na mniejszej dużo rzece, gdzie trzeba było się chować gdzieś za drzewami, czaić. Trzeba po prostu daleko rzucać i obławiać miejsca, gdzie po prostu wydaje nam się, że mogą być ryby. Jak na razie pogoda nam dopisuje, świeci słoneczko, natomiast jest dosyć zimno. W nocy był przymrozek, ale nie wydaje mi się, żeby to miało jakieś duże znaczenie, jeżeli chodzi o łowienie pstrągów. Tym bardziej tą porą, którą teraz jesteśmy, a jesteśmy w marcu. No Darek widzę, że już wchodzi do wody, także zaczynamy walczyć o ryby. Zmieniamy teraz miejsce i mam nadzieję, że w następnym będzie dużo lepiej niż tutaj, chociaż woda jest ciężka i ryby za bardzo nie chcą brać.
No zobaczymy, słuchaj, będzie przede wszystkim głębiej. I dużo, dużo wolniejszy uciąg.
Teraz wziąłem troszeczkę inny kij, ten od Wojtka. No cóż, zielona rękojeść, bardzo fajnie leży. Założyłem główkę 2,5 grama, to jest, tak można powiedzieć, że troszeczkę mocniejszy kij od poprzedniego. Natomiast rzuciłem kilka razy i bez problemu ładuję, także mile jestem zaskoczony, bardzo pozytywnie zaskoczony. Także teraz będziemy łowili na tym kij. Zobaczymy, co on potrafi. I mam nadzieję, że jakoś pstrąga z pozdrowieniami dla Wojtka złowię dzisiejszego dnia jeszcze, albo jutro. Szczytowa akcja. No i co powiem, to nie jest wklejka, to najważniejsze. Zarządzam 40-minutową przerwę na jedzenie. <laughs> Robimy właśnie ognisko z Darkiem. I nie będziemy smażyli ryb, tylko będziemy smażyli mięso, kiełbasę, karkówkę. O, karkówkę dokładnie, karkówka będzie lepsza dzisiaj.
Karkówkę.
Jest? A. Nieduży pstrążek, ale jest. To tak na dobry początek dnia. Chodź tu, koleżko. I znowu na duszka.
O to chodzi. Darek przed chwilą miał lipienia, ale mu się spiął. Jest pstrąg. Teraz chodź do kamery, ci pokażemy. Trochę go wymęczyłem. Spokojnie. Spokojnie, uspokój się, kolego, i tak zaraz wrócisz do wody. Ach, taki pstrążek. Na robaczka. No i szybko go uwalniamy. O to chodzi, super.
No ładnie, uderzył pięknie.
Jest!
Jest, gratulacje! No to się nazywa ryba!
Jest! <laughs>
Mistrzu!
Dzisiaj woblery rządzą.
No dzisiaj woblery, no nie ma co.
Chciałem zauważyć.
Piękna ryba, przepiękny pstrąg potokowy.
Pstrąg piękny, ładny dzikuszek.
I naprawdę, powiem Państwu, wychodzone ryby, operator przeżył swoje, ale jak widać, takie ryby w Sanie jeszcze żyją i można je złowić.
Wychodzony.
I to nie jest odcinek specjalny, zaznaczam.
Nie, nie, no łowimy na klasycznym odcinku. Proszę samczyk, pokaż może kufę. Zobacz, jak ma ładnie zagięty hak tarłowy.
A, dokładnie. Piękna ryba.
Śliczny.
Gratulacje. Złowiliśmy kilka pstrągów. Darek złowił pięknego pstrąga, 50 cm prawie, także naprawdę bardzo duża ryba.
No fajnie.
Ja łowiłem jigując, czyli bawiłem się tymi swoimi robakami, jak to Darek mówi, robylami, o. Natomiast Darek łowił woblerami. Wczoraj nam się sprawdził wobler i co jest bardzo ciekawe, takiego koloru, czyli biały.
Cały biały duszek.
Cały biały dokładnie. Dlatego z Darkiem dzisiaj usiedliśmy w tym wyjątkowo pięknym miejscu, przed wyjątkowo piękną rzeką, aby Darek nam powiedział, ponieważ jest znawcą tego, jak ma być zbudowany wobler, żeby był mocny przede wszystkim, no i miał dobrą pracę, prawda? Jeżeli chodzi o woblera pstrągowego, na co musimy zwracać szczególną uwagę, Darku?
Słuchaj, ja łowiąc pstrągi często prowadzę z nurtem, więc wobler musi mieć dosyć wyczuwalną pracę, nie? To nie może być jakiś taki, który, wiesz, w byle jakimś załamaniu prądu gaśnie. Dlatego woblerki mają stosunkowo duże stery, zauważ. Prawda? One,
Może pokażemy Państwu. O.
na przykład, to jest przykład fajnego pstrągowego woblerka. Dosyć szybko nurkuje. On jest pływający, ale natychmiast schodzi głęboko. Tutaj jak na San, to tak metr, metr 20 i jest w sam raz. To jest fajny sticzek, on ma drobniejszą akcję, lepiej się nadaje do prowadzenia pod prąd. Drobi troszeczkę łukiem, poprzek nurtu, tak jak wczoraj łowiliśmy, prawda? On jest idealny do zatrzymania gdzieś tam za kamyczkiem, przytrzymasz. Zresztą brania tych ryb w większości były na przynęty takie prawie stojące w miejscu, nie?
A co byś chciał powiedzieć wędkarzom, którzy robią sami woblery dla siebie, ponieważ wiadomo, no woblery są też drogie i dużo wędkarzy i też namawiam do tego, aby robili sami woblery.
No są drogie, na pewno.
Tak jak Ty też zaczynałeś, sam zaczynałeś robić woblery.
Oczywiście, no przecież.
I na co powinni zwrócić uwagę? Na konstrukcję przede wszystkim, żeby był mocny, prawda? Też.
No żeby był mocny, wiesz, jeżeli rozmawiamy o mocy woblera, no wiadomo, stelaż najlepiej przez środek.
Z moich woblerów każdy ma drut, czyli ten stelaż jest w całości. Tu nie są żadne elementy wkręcane.
Się nie rozsypie po prostu.
Nie, na pewno. Tu wiesz, może ci wziąć głowacica czy cokolwiek i nie ma obaw. Ja już byłem świadkiem, jak kolega sobie zrobił wobler, w którym były te trzy kółeczka wkręcone, każde osobno, i głowacica mu po prostu przegryzła ten wobler na pół. Gdyby miał stelaż w całości, kto wie, może by ją wyjął. Także jeżeli chodzi o moc, na pewno każdy robiący woblery doskonale wie, jaką pracę chce osiągnąć. No chyba że ktoś zaczyna, zupełnie zaczyna, początkujący, to tu inaczej niż drogą prób i błędów nie dojdzie. No ja, wiesz, nie wytłumaczę, co zrobić, żeby wobler był, nie wiem, mniej agresywny czy bardziej agresywny, bo to jest złożony temat, tu wiesz, obciążenie, kształt, kształt korpusu, kształt steru, kąt, pod jakim jest wklejony, no wszystko to ma znaczenie.
Jasne. Czyli woblery temat rzeka, prawda?
Temat rzeka, to moglibyśmy o woblerach rozmawiać, wiesz, tutaj tydzień czasu nawet.
Dokładnie. No cóż, jeszcze chwilę tu posiedzimy sobie, zaraz zjemy jakieś śniadanko, bo wstaliśmy dosyć wcześnie dzisiaj. Ptaszki śpiewają, to chyba słychać.
<laughs> Jest pięknie.
Teraz taka cisza.
Natomiast wiesz, no to, co wczoraj dało się zauważyć, to przy tej dużej wodzie i niezbyt czystej, bo ona jest mocno, mocno trącona, jasne przynęty były lepsze od ciemnych. Próbowałem też na takiego brązowego woblerka. Bardzo lubię ten kolor, to jeden z moich ulubionych na Sanie, ale biały duszek był skuteczniejszy.